Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
On zsyła deszcz. Bez żadnej różnicy Bóg troszczy się o życie tych, którzy wchodzą w Jego myślenie, jak i tych, którzy odwracają się w przeciwnym kierunku. Żadne ludzkie postępowanie nie zmieni Jego nastawienia, Jego miłości. Nie można pozbyć się synostwa. Bóg Ojciec permanentnie tłumaczy nam w różnych sytuacjach konfliktowych, w obliczu zranień, złośliwości, przemocy i nienawiści, to też jest moje dziecko. Nie oznacza to z jego strony aprobaty zła, ale wagę więzi. Nic nikomu nie ujdzie na sucho, ale też nikogo Bóg nie zostawi, nawet w sytuacji zła, które dany człowiek wybrał. On jest telejos, tym, który czyni wszystko kompletnym, integralnym, doprowadza do celu. Jako Jego dzieci do takiego funkcjonowania z Nim jesteśmy zaproszeni.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.